Witam się z Wami serdecznie na moim kanale Ezoteria AluPeart. Dziś w dziale tarot kolejna karta z Arkan Wielkich, karta cesarzowa. Tutaj mamy cesarzową, takie poumieszczałam razem z cesarzem. Cesarzowa to jest nazwa cesarzowa. Często w wielu taliach może mieć określenie władczyni czy władca w przypadku cesarza. Cesarzowa ma numer 3. Tutaj jest, zawsze jest napisane, że jest to trójka. No i właśnie muszę wypuścić lemura, <laughs> bo miauczy. Chodź. Idź mały. Jak mam zamknięte drzwi, to albo w tę stronę, albo w tę stronę. Zawsze chcę być albo tu, albo tam. Kot oczywiście. Więc tak, cesarzowa. Oznaczona, jak powiedziałam, trójeczką. Liczba 3 jest liczbą boską. W filozofii pitagorejskiej trójkąt, tutaj mamy trójkąt, jest podstawową figurą geometryczną, która jest uznawana za symbol boskości, stabilności i doskonałości. Jak wiecie z numerologii, jeżeli odsłuchiwaliście moich nagrań, to trójka była połączeniem jedynki i dwójki, czyli była połączeniem energii męskiej i energii żeńskiej, czyli taką pełnią, taką doskonałością, która już wszystko ma. Jeżeli chodzi o tarota i o naszego głupca, naszego wędrowca, to Dla mnie ten wędrowiec, ten głupiec, był duszą. On jeszcze jakby nie jest materialną osobą, staje się materialną osobą, fizyczną osobą, która zdobywa ciało w magu. W magu on już ma fizyczne ciało, ma te wszystkie atrybuty na stole, jeżeli pamiętacie, czyli te wszystkie żywioły do dyspozycji. Taki jest już fizyczny. Potem jest kapłanka, po magu jest kapłanka, drugą kartą, która odzwierciedla psychiczne, jakby psychikę, tak? Więc mag jest cielesny. Ten nasz głupiec dostaje potem kapłankę, czyli psychikę, podświadomość, intuicję. Po czym, aby nasz głupiec, wędrowiec w swojej drodze przez te arkana właśnie wielkie mógł pewnie wejść w krainę ducha, musi przejść również przez wszystko to, co ludzkie. Wszelkie namiętności, pożądania, bogactwo, władzę, miłość, pokój, spokój. Więc tutaj <clears throat> pojawia się cesarzowa, po niej pojawi się cesarz. W tarocie przyjmowane jest, że cesarzowa może być matką, a cesarz może być ojcem, którzy właśnie temu naszemu głupcowi dają taką stabilizację, takie poczucie bezpieczeństwa. Cesarzowa to pełnia dobrobytu i zadowolenia, symbol potęgi i władzy. Ona siedzi na tronie, tak? Tutaj siedzi na jakimś tronie, podobnie jak później po niej cesarz, więc jest to bezpieczeństwo, poczucie bezpieczeństwa, szczęście rodzinne, miłość i harmonia. Pozytywne znaczenie tej karty, bo jak każda karta może mieć pozytywy, jak i negatywy, w zależności czy ktoś czyta karty W pozycji takiej, czy w pozycji odwrotnej, to wtedy będzie miała negatywy. Ja czytam tylko z pozycji takiej. Nie odwracam kart. Dlaczego? Zrobię o tym kiedyś jakiś odcinek, to opowiem Wam o swoich, co sądzę na ten temat. Natomiast w zależności jakie karty pojawią się obok tej cesarzowej, tej naszej władczyni, wtedy będziemy mogli odczytać, czy ona wibruje pozytywnie, czy negatywnie. Pozytywnie to jest płodność, to jest kreatywność. <clears throat> Na ogół karta cesarzowej, władczyni, ma na sukni granaty. Na kartach jest słabo to widać. Nie wiem, czy zauważycie. W każdym razie ma granaty na sukni. W Rider Waite jest właśnie zawsze w sukni, na której są granaty. Granat to jest właśnie płodność, to jest kreatywność. Cesarzowa symbolizuje również opiekę, miłość, obfitość, dostatek i związek z naturą. Tutaj mamy pszenicę, tu też jest pszenica, tutaj karta jest zupełnie inna, ale jest w kolorze mocno czerwonym. Tu jest dużo czerwieni. Czerwień, jeśli wiecie, jest związana z czakrą podstawy. Jest to kolor czakry podstawy, czyli powiązania naszego uziemienia, naszego materializmu, czy wszystkiego, co ziemskie. Cesarzowa, jak to cesarzowa, ma na głowie koronę. Korona przeważnie, chociaż no, na każdej talii jest to inaczej. Ma 12 gwiazd. Tutaj widać z 12 gwiazd. Na tej talii drugiej też. <clears throat> Jest to związek, symbol związku z kosmosem, z cyklami natury, tak? 12 miesięcy mamy w roku. Na sukni są granaty, tak jak mówiłam, płodność, bogactwo, życie, tron, czy władca, czy władczyni, każdy, kto siedzi na tronie, to jest stabilizacja, to jest władza, to jest Pozycja, tak? I pszenica, pojawia nam się tutaj motyw pszenicy, czyli plonów, obfitości, dostatku. I tak jak mówiłam Wam, że karta głupiec może oznaczać początek ciąży, tak cesarzowa może oznaczać już ciążę, bo tutaj jest właśnie pszenica, czyli symbol plonu. Teraz tak, większość osób, które czytają tarota, i nie tylko tarota, bo również z kart klasycznych, <clears throat> ustawiają sobie, obierają sobie tak zwanego sygnifikatora. Sygnifikator jest to określenie osoby, czyli na przykład ktoś przychodzi do nas, by postawić mu tarota, wtedy wybieramy sobie, nie musimy, ale możemy wybrać sobie kartę sygnifikatora, która będzie określać nam tę osobę, która do nas przychodzi. Będzie nam wtedy łatwiej zobaczyć, gdzie ona, w którym miejscu pojawiła się, o ile się pojawi, ta właśnie osoba, która do nas przyszła i która ma jakiś problem. Ja ustaliłam sobie, że dla kobiety każdej sygnifikatorem jest cesarzowa, a sygnifikatorem dla najodpowiedniejszego partnera życiowego, czyli osobę, z którą będzie szczęśliwa, jest karta cesarza. Bądź odwrotnie, jeżeli stawiam karty mężczyźnie, wtedy tym sygnifikatorem jego jest dla niego cesarz, dla kobiety, która będzie dla niego odpowiednia, jest karta cesarzowej. Oczywiście możemy sobie te sygnifikatory ustawić na każdej karcie. To już jak będziecie chcieli, możemy sobie ustawić kapłankę, możemy sobie maga, siłę, to już jakby zależy od Was. Możemy sobie też ustawić sygnifikatora z kart arkan małych, <clears throat> kart dworskich, czyli na przykład królowe kielichów, czy króla, czy jakiegoś innego króla, który mi tutaj, o, tu jest królowa buław, o, mamy króla buław, tak? Ja ustawiłam sobie cesarza i cesarzową. No dobrze. Więc tak.
Cesarzowa to jest bezpieczeństwo, to jest spełnienie, zdrowie, materialne właśnie bezpieczeństwo. Jest to kobieta, która kocha siebie i przede wszystkim szanuje siebie. Tak jak mieliśmy w kapłance, kapłanka może nam się... Osoba, która do nas przychodzi i na przykład, jeżeli robimy sobie taki rozkład na ogólny stan każdej dziedziny w jej życiu, jeżeli ona nam się pojawi w punkcie centralnym, określającym właśnie tę osobę, która do nas przyszła, jeżeli pojawi się nam na środku w pierwszej karcie, to kapłanka będzie oznaczała, że ta osoba jest ofiarą, że nie wierzy w siebie, nie ma pewności siebie, nie jest asertywna. Natomiast cesarzowa to jest osoba asertywna, to jest osoba, która siebie szanuje, kocha siebie, jest pewna swojej pozycji w świecie, czy to w związku, czy w pracy, czy w miłości, jest stabilna psychicznie. Ona zna, ona wie, ona ma poczucie własnej wartości, podobnie jak cesarz. Mówiłam już wcześniej, że pszenica <clears throat> oznacza ciążę, granat oznacza płodność. Nasza cesarzowa jest piękną kobietą, jest silną kobietą, jest majętną kobietą, co nie musi oznaczać, znaczy można powiedzieć bogatą kobietą, co nie musi oznaczać nie wiadomo jakich materialnego bogactwa, tylko ona jest po prostu bogata sobą. Ona cieszy się sobą, jest bogata swoją osobowością, swoim miejscem w życiu. Ona radzi sobie ze wszystkim. To jest powodzenie, satysfakcja. Aczkolwiek mężczyźni mogą bać się takiej właśnie kobiety cesarzowej. Często mężczyźni, narcyzi, mężczyzna, który jest narcyzem, będzie celował w kobietę, która wibruje kapłanką, czyli nie ma pewności siebie. <clears throat> I zawsze przyjmuje drugą pozycję, bo nasza cesarzowa jest zawsze na pierwszym miejscu, jest taka zarządzająca, odnosi sukces, panuje nad wszystkim, chce być też widoczna. Podległa jest, może być podległa jedynie cesarzowi, czyli swojemu partnerowi, swojemu mężowi, ale nie na zasadzie jakaś taka podległa bez własnego zdania, oczywiście nie. Natomiast negatywnie cesarzowa może być nadopiekuńcza, może być tyranizująca, wymagająca, nadmiernie kontrolująca, może mieć problemy z realizacją pomysłów, może być materialistką. Może tworzyć w rodzinie jakieś nieporozumienia, takim być rodzinnym tyranem, ponieważ ona jest bardzo, bardzo silna. Może symbolizować jakiś przewrót w domu, odwrócenie się wszystkiego, jakieś zawalenie się, brak matczynej opieki też może oznaczać niebezpieczeństwo niechcianej ciąży, brak miłości, brak szczęścia, upodobania do luksusu, czyli ten nadmierny materializm. Tutaj mamy potem po cesarzowej cesarza, władcę, o którym będę mówiła w następnym filmiku. I nasz głupiec będzie wędrował dalej przez kolejne karty tarota. Musicie zwracać uwagę, no, każda talia, którą wybieracie, musi jakoś tam z wami grać, współgrać, żeby wam się dobrze czytało. Ale ważne jest też zwracanie uwagi na kolory, bo jakby symbolika w tej karcie cesarzowej, a w tej karcie cesarzowej jest zupełnie inna, tak? Te kolory są inne. Tutaj mamy właśnie pszenicę. Wiemy, że to jest z tyłu las, wiemy, że wodospad, wiemy, że ta cesarzowa jest związana z ziemią, z takim osadzeniem, z pewnością siebie. Tutaj natomiast nie mamy ani pszenicy, ani jakiegoś lasu, przyrody, za bardzo z tyłu jakieś drzewo, ale jest przede wszystkim ten kolor czerwony. Czerwony, który kojarzy nam się właśnie z materią, z ziemią, z czakrą podstawy. To wszystko na dzisiaj. Zapraszam Was oczywiście do lajkowania, do komentarzy, do subskrybowania mojego kanału i również zapraszam na następny odcinek o cesarzu. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam Was serdecznie. Do usłyszenia.